Prezesi największych banków mówią, że będzie zaostrzona polityka kredytowa, jeżeli chodzi o kredyty hipoteczne na zakup mieszkań. Jak pan sądzi, jak to może wpłynąć na sytuację rynkową teraz i w przyszłości?
To znaczy może wpłynąć w sposób fundamentalny. To jest czy zachowanie banków w kierunku takim, że zostaną w jakiś sposób istotny zaostrzone parametry udzielania kredytów, to może jakby całą branżę wywalić w powietrze. To jest jakby moja największa obawa, bo jakby myślę, że przedsiębiorcy, jako przedsiębiorcy, deweloperzy są w stanie sobie poradzić z tymi wszystkimi rzeczami, które dzisiaj się dzieją. Część oczywiście może nie dać rady od strony finansowej przetrwać jakiegoś tutaj spowolnienia sprzedaży czy, czy wycofywania się klientów z transakcji. Natomiast jeżeli banki w istotny sposób zaostrzą, zaostrzą przyznawanie kredytów na mieszkania, no to to uderzy po prostu w cały sektor i, i może go położyć.
No a można też przyjąć inną politykę, na przykład ułatwić udzielanie kredytów mieszkaniowych, zmniejszyć wymagany wkład własny. W końcu branża budowlana to jest takie koło zamachowe gospodarki. To nie jest tylko branża budowlana, to są także różnego rodzaju kooperanci, fabryki mebli, sprzętu, A G D i tak dalej.
No to jest tak, że jakby deweloperka w, powie-, w powiązaniu właśnie tam z budowlanką i, i, i tymi wszystkimi branżami typu meblarskie, A G D i tak dalej, to co jakby deweloperka generuje, generuje dla, dla gospodarki, no to, to tam to, to jest pewnie z jakieś piętnaście procent P K B. No pytanie jest takie, czy, czy nas w ogóle stać na to, żeby, żeby, żeby to stracić. Jeżeli chodzi o kredyty hipoteczne, banki się będą zachowywały w taki sposób, jak się zachowywały przed kryzysem, tak, przed tym jakby wirusami, to wystarczy. To wystarczy, bo, bo po prostu to są parametry, przy których ludzie, którzy mają pracę, są w stanie te mieszkania kupować, co nie? Oczywiście fajnie byłoby, gdyby, gdyby, gdyby te parametry, powiedzmy, zostały w jakiś tam sposób y, y, obniżone, na przykład, nie wiem, y, y, próg wkładu własnego, czy, czy, czy jakieś takie inne, inne, inne drobne rzeczy, które, które zwiększałyby, powiedzmy, dostępność tych mieszkań przez, y, przez ludzi. Natomiast jakby jakiegoś wielkiego wsparcia, to ja bym tutaj nie mam takiego apelu, co nie? Ja mam apel taki, żeby po prostu banki nie, nie blokowały się na biznes, bo, bo generalnie to, to idzie dokładnie w tą stronę, że, że, że z jednej strony państwo będzie podejmować jakieś tam działania, powiedzmy uruchamiać instrumenty, instrumenty, które mają tą płynność na rynku pieniądza poprawiać, a, a, a banki komercyjne patrzą na, na kryzys i na wszystkie branże, wiesz, sektorowo, nie, nie analizują poszczególnych spółek, ich sytuacji, tylko po prostu jeżeli dany, dany, dany Dana branża czy dany sektor gospodarki jest uznany przez banki za ryzykowny, to jest po prostu zamknięcie finansowania i cześć.
No ale możemy przyjąć tę sytuację, że jeżeli przyjdzie po kredyt osoba, która pracuje w branży turystycznej czy gastronomicznej, no to może mieć problem z wzięciem kredytu hipotecznego, prawda?
A nie, no to jest oczywista oczywistość. To jak ja bym był bankierem, to też bym nie przyznał. Jeżeli ktoś dzisiaj prowadzi restaurację, czyli jej nie prowadzi, to nie ma źródła finansowania na dzień dzisiejszy i nie ma podstaw do przyznania kredytu. To ja nie oczekuję od, od banku, że on przyzna, że, że będzie robił to, co Amerykanie robili w, w pierwszej połowie dwudziestego pierwszego wieku, to znaczy w pierwszej dekadzie, nie? W pierwszej połowie pierwszej dekady, że, przy, że dają kredyty wszystkim bez pokrycia. Ale myślę, że w ogóle branża deweloperska na nic takiego nie liczy. Ja tylko po prostu właśnie coraz jakby głośniej słychać, że, że zostaną zaostrzone parametry. A tu nie trzeba zaostrzać parametrów, żeby zweryfikować klienta na kredyt, że on prowadzi powiedzmy restaurację albo, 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 albo nie wiem, hotel i to jest oczywiste, że on dzisiaj nie ma przychodów, więc dzisiaj jest niebankowalny i to jest jasne. I ja myślę, że tu, tu nie ma, tu nie ma tematu. Tu chodzi o to, że, że jednak jakby jeżeli popatrzymy, no to znacząca część społeczeństwa jednak pracuje i wiele firm funkcjonuje normalnie, znaczy normalnie na ile to jest możliwe w tych warunkach, ale generują przychody, ludzie zarabiają pieniądze. To nie jest tak, że leży sto procent firm, sto procent pracowników i, i, i że nic w tym kraju nie działa. To nie jest prawda. Część funkcjonuje całkiem normalnie i, i całkiem sprawnie. I chodzi o to, żeby nie przeszkadzać.